Witam, pokażę Wam dzisiaj figurki z filmu Inside Out, czyli w polskim tłumaczeniu W głowie się nie mieści Disney Pixar. To figurki, które są głównymi bohaterami w filmie, czyli emocje, które siedzą w głowie głównej bohaterki. Znajdziemy, znajdziecie je w sklepach w takich opakowaniach, gdzie będzie postać razem z kulą wspomnień. Figurki są zrobione z plastiku, mają ruchome ręce. Tu jest strach, wielce przerażony, więc jakby ruchomość rąk jest jak najbardziej wskazana. Ruszają mu się też nogi. Tu mamy odrazę, disgust, z wielką zieloną głową, bardzo elegancko ubraną, ale jak widzicie mina taka rzeczywiście, delikatnie mówiąc, zniesmaczona. No i mamy złość, która oczywiście przybiera dwie wersje, naprawdę wściekłej lub takiej, która zaraz wybuchnie. Ruszają się jej e, ręce. Figurki są plastikowe, bardzo trwałe. No i najważniejsze są te kule wspomnień, które są dołączone do poszczególnych bohaterów. Na nich znajdziecie przeźrocza z wydarzeń, jakie znalazły się w przeszłości, w życiu naszej bohaterki. Myślę, że takimi figurkami świetnie będziecie się mogli bawić, odtwarzać wspomnienia z, z filmu, ale ja to chętnie taką złość, czy nawet strach postawię sobie na biurku, żeby wiedzieć, że jak się naprawdę zezłoszczę, to w sumie to nie moja wina, tylko tej postaci, która w mojej głowie podjęła właśnie decyzję.